Cześć, siemanko, po raz drugi dzisiaj. Słuchajcie, no jak widzieliście w pierwszym nagraniu dzisiejszego dnia, paczka z pająkami do pierwszego z odbiorców już dotarła. Wszystko doszło żywe, bardzo się ucieszyłem z tego tytułu, ale no póki co jeszcze nie zdarzyło mi się wysłać y, paczki, w której okazałoby się, że doszły trupy, co jest też bardzo fajną sprawą dla mnie akurat. E, ale no tak, z racji tego, że trochę rozbolał mnie kręgosłup, no to dzisiaj odcinek nie będzie zbyt długi. Co będzie konkretnie? Dzisiaj przeprowadzka tylko jednego ptasznika, ale myślę, że jeszcze w tym tygodniu spróbuję Was zaskoczyć. Tak więc nie zwlekam, jedziemy z odcinkiem. Widzicie tutaj fajną kosteczkę dwadzieścia na dwadzieścia na piętnaście, jeżeli dobrze zapamiętałem. No i cała jest zapaćkana, ubrudzona, zapajęczynowana. Są tam jeszcze resztki trzykrotki. A więc czas odświeżyć to terrarium i wyprowadzić z niego ptasznika. Bierzemy się za porządki. Trzeba usunąć stary wystrój. Mam nadzieję, że ten pająk nie wybiegnie, bo jest dość szybki. Już mieliśmy okazję się troszkę poznać. Raz już nawet brałem go na dłonie, ale powiem wam, że zasuwał niesamowicie. Te pająki nawet ogółem potrafią skakać, a więc spodziewać się tu można naprawdę wiele. Dobra, żeby mi tu tylko nie wyleciał nigdzie. Wtedy będzie lipa. Ogólnie pająk siedzi gdzieś tutaj. Także spodziewam się go lada chwila tutaj, że być może zobaczymy, jak wybiega. Żebym go tylko nie skrzywdził. Dobra, usuwamy stary wystrój. Dobra, zobaczcie tylko, ile tu jest siatki. Masakra. To na razie do śmieci. Trzeba wyjąć resztę na razie. O, sztuczna roślinka. To pójdzie na odzysk. Jeszcze się na pewno przyda. A pająk siedzi tutaj. Oj. A pająk siedzi dokładnie w, te, w tym elemencie, który trzymam w dłoni. Na pewno już nie jeden z widzów zastanawia się, co to jest tutaj za pająk. Zobaczcie, już go tutaj zaczyna być świetnie widać.
I jest to Psalmopoeus Pulcher. A więc mamy tutaj Psalmopoeus Pulcher, który jest również nazywany ptasznikiem pięknym. Zaraz zobaczycie dlaczego. Jest również nazywany ptasznikiem pięknym. Chwila, ja tu próbuję usunąć stary wystrój. Oj, bardzo szybkie pająki, naprawdę. Jeden z gatunków nadrzewnych, a więc szybkość tutaj jest zdecydowanie. Dobra, najgorzej mi to nie idzie. Zobaczcie, ile siatki. Coś naprawdę mocnego. Jego synonim to jest ptasznik piękny. No i zdecydowanie jest to duży gatunek pająka nadrzewnego, który można spotkać na co dzień w Panamie i Kolumbii. No dobra, czas złapać ptasznika. Trzeba dodać, że jest to dość płochliwy gatunek. W dodatku są bardzo szybkie i uwaga, świetnie skaczą. A więc tutaj trzeba zachować ostrożność. Mimo że jest to gatunek Psalmopoeus, jego toksyna jest trochę silniejsza niż toksyna Psalmopoeus cambridgei, czyli myśliwego z Trinidadu. No ale mam nadzieję, że pójdzie mi dobrze. Oczywiście przy takich szybkich pająkach, zwłaszcza które potrafią skakać, zaznaczałem, zaznaczam i zawsze będę to zaznaczał. Pojemniczek asekuracyjny, gdyby pająk chciał zwiewać, bo ten, którego teraz oglądacie, szczerze mówiąc, raz właśnie miałem go na dłoniach, ale skubaniec zeskoczył po chwili ze mnie i chciał wybiec mi na balkon. No, ledwo zdążyłem, prawdę mówiąc, go złapać, ale całe szczęście udało się, także czas go przełożyć. Dobra. Łapiemy ptasznika pięknego. Na pewno będzie chciał tutaj biegać, skakać. To już jest u nich norma, można powiedzieć, ale ja spróbuję go tam zapędzić. Zobaczymy, jak to się uda. Wow. Ogólnie ten to jest też pająk, który w razie potrzeby nie boi się zaatakować. Ale już fajnie wszedł sobie. Także jest, jest całkiem spoko. Dobra. Teraz tylko zabezpieczyć. Oj, lecimy. Podkładeczka. Pyk. I odłowiony. Bardzo fajnie. Szybko poszło.
No i fajnie, ptasznik odłowiony. To brudne terrarium leci na razie na bok. No i jeśli ktoś pamięta, to cudo właśnie przywiozłem sobie z Egzotiki z Wrocławia, na której ostatnio byłem. Bardzo fajnie, a więc myślę, że dla pająka nadrzewnego tych rozmiarów będzie po prostu idealna. No, przypuszczam, że pająk zamieszka tu na jakieś dwie wylinki, bo to jest dość spory gatunek właśnie pająka. Samice dorastają do ośmiu centymetrów ciała. Jeśli chodzi o długość życia, to jeszcze większy szacunek tutaj dla tych zwierząt, bo mogą dożyć, uwaga, dwudziestu lat. To jest naprawdę szmat czasu. No i czas uwolnić pająka do tej fajnej tuby. Dodam tylko, że właśnie przypominam, przywiozłem sobie już wystrojoną z całym właśnie wystrojem z Egzotiki. Jako wieko jest tutaj taka fajna pokrywa z siatką wentylacyjną, a więc wentylacja na pewno jest tutaj bardzo dobra. No i okej. Trzeba wpuścić nowego zioma. Tylko nie skacz, bo tego bym naprawdę nie chciał. Bo już widziałem, co kolega potrafi tutaj. Się staram jakoś to umieścić w miarę, żebym nie miał kłopotu z odzyskaniem pojemnika. Ale łatwo pewnie też nie będzie. Dobra, spróbuję odzyskać wieczko najpierw. Może mi nie zwieje. Byłoby naprawdę miło, bo szczerze nie mam ochoty się dzisiaj ganiać z pająkami. Oj, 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 oj. Już zaczyna szaleć kolega. Dobra. Muszę się sprężać w takim razie, ale odzyskałem. Fajnie. Teraz spróbujmy to odwrócić. No i fajnie. W zasadzie już jestem w miarę zabezpieczony. No i ogólnie warto jeszcze dodać, że taki pająk z nogami dorasta do szesnastu centymetrów, a w Panamie mówią na nią podobno, na ten gatunek, panamska blondynka, z tego co doczytałem niedawno. No dobrze, spróbujmy go stamtąd wywabić. Ja tutaj używam takiego cieniutkiego pędzelka, bo nie wiem, gdzie wsiąknęła moja opaska, ale jak widzicie, Piękny pająk. Zobaczcie, no i wyszła sobie panamska blondyneczka. Naprawdę podoba mi się, naprawdę piękny pająk. No i nie dodałem jeszcze chyba informacji o temperaturach dla tego gatunku. Chyba nie. No i tutaj od razu wspomnę, że od dwudziestu dwóch do chyba trzydziestu jeden powinny sobie świetnie radzić w takich temperaturach. Ale skoro już mówię o temperaturach, to warto też wspomnieć o wilgoci, która powinna panować w terrarium takiego pająka, a jest to około siedemdziesiąt procent. No i pajączek jest już w nowym domku. Zobaczcie, naprawdę piękne stworzonko. Patrzcie tylko, już jest w nowym domku, stoi sobie spokojnie. Panamska blondyneczka. I w końcu będę mógł nacieszyć się widokiem tego pięknego pająka w nowym, świeżutkim terrarium. Jeszcze tylko chciałbym odzyskać sobie pojemniczek, z którego wypuściłem tutaj ptasznika. Mam nadzieję, że pójdzie mi to również szybko i sprawnie, bo pająk jest już prawie że na wylocie. Muszę go tutaj... Wow, widzieliście, jaki jest szybki? Gdyby chciał, to już byłby na zewnątrz. Jestem tego pewien. Ale udało mi się, nie zaniepokoiłem go, odzyskałem pojemnik. Pająk dostał nowy, odświeżony domek, a więc przeprowadzkę uważam za w pełni udaną. No aż sam jestem zdziwiony, ale widzicie, poszło mi dzisiaj dość szybko i sprawnie. Na pewno jesteście też ciekawi, dlaczego dzisiaj jest tylko jeden pająk. Dlatego, że mówiłem już w dzisiejszym nagranie, nagraniu, że materiału i pomysłów na nagrania mam na ten moment tyle, że chyba zacznę to wszystko spisywać na kartce, żeby po prostu któregoś z nich nie zapomnieć. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to koniecznie zostaw mi łapkę w górę, subskrybuj mój kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, łokieć! Puh!